Drugi dzień. Tak, to drugi dzień mojej wędrówki po Helu w poszukiwaniu śladów historii. A powiem, że wielce szukać nawet nie trzeba, ponieważ cały Półwysep Helski jest tak naprawdę usiany historią. Tutaj jest więcej historii niż drzew w lesie. Dzisiaj chcę iść do wraku O R P Wicher. Dotarłem niestety do jednostki wojskowej i tutaj musiałem już pozostawić swój samochód. Dalej będziemy szli torowiskiem kolejki wąskotorowej używanej kiedyś podczas wojny, ale także i po wojnie. I musimy niestety obejść teren wojskowy dookoła. Mam nadzieję, że uda nam się dojść pod wrak. Więc zapraszam na wycieczkę po Helu. Zanim jednak dojdziemy do wraku O R P Wicher, może parę słów na temat tego, skąd w ogóle ten wrak się tam wziął i co to za jednostka. Otóż O R P Wicher został wybudowany w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku, a niestety swój żywot zakończył w roku trzydziestym dziewiątym. Dokładnie trzeciego września e, niemieckie lotnictwo Luftwaffe zbombardowało kilkoma pociskami e, naszego Wichra. Ten stanął na burcie, czyli przewrócił się na bok i niestety to był jego koniec. Jak widzicie, przeciskamy się różnymi krzaczorami, a tutaj za tymi, za tym ogrodzeniem jest teren wojskowy, którego właściwie nagrywać nie powinienem. Ciekawostką jest to, że O R P Wicher jest częściowo y, odkryty, czyli właściwie leży w połowie na lądzie, w połowie w morzu. Natomiast kilkanaście metrów od niego zatopiony jest O R P Grom, którego tylko części wystają ponad powierzchnię wody, co zresztą spróbuję Wam pokazać, jak i też spróbujemy wejść na sam okręt. A tymczasem dotarliśmy już na wybrzeże. Jak wspomniałem, jesteśmy na wybrzeżu. Do O R P Wicher idzie się dokładnie tędy. Natomiast spójrzcie kawałek dalej w kierunku morza.
Widoczny jest polski okręt wojenny, statek wojenny. Nie znam dokładnego nazewnictwa, więc nie chcę tutaj was wprowadzać w błąd. Bynajmniej jednostka wojskowa, która właściwie cały czas tutaj stoi, ewentualnie kilka razy w ciągu dnia opływa tutaj Półwysep Helski, a właściwie tą część, która jest zatoką. I tak, moi drodzy, wygląda szaman nad Bałtykiem. A tak już bardziej poważnie, pogoda jest dostępna, przystępna, jest nawet ciepło, chociaż momentami zawiewa po główce. Na szczęście do kieszeni wziąłem czapeczkę, więc jeżeli główka przymarznie, czapeczkę też założę. Po prawej stronie zatoka, po lewej stronie teren wojskowy. A my już zbliżamy się do wraku, może na wideo tego nie widać. Ja swoimi oczyma już widzę. E, powiem wam, że e, ten wrak leży obok starego portu wojennego. I właśnie w tym porcie stał. Miał broni, bronić naszego wybrzeża, gdzie właśnie w tym trzydziestym dziewiątym roku, tego trzeciego września, czyli sam początek wojny, tak naprawdę bombowce nurkujące Junkers, o ile dobrze e, przeczytałem nazwę, po kilku trafieniach go zatopiły. Wyobraźcie to sobie. W tym momencie cisza, spokój. A tego trzeciego września, jak i przez kolejne parę lat wojny, tutaj nie było ani cicho, ani spokojnie. Nawet w takim zimowym miesiącu, jakim jest luty, ten wrak przyciąga rzesze turystów. Za mną i przede mną widzę rodziny z dziećmi, pojedyncze osoby spacerujące w kierunku i od wraku. Ja już się do niego w tym momencie zbliżam. Zaraz się okaże, czy faktycznie jest godny uwagi, chociaż już wiem, że godny uwagi jest na pewno, bo stanowi integralną część naszej pięknej polskiej historii. Tak więc, moi kochani, dotarliśmy. Pierwsze, pierwsze spojrzenie z daleka na okręt Wicher, a tuż obok niego tamte wystające elementy to jest grom.
Jak widać, dość płytko pod wodą, jednak pod wodą. Nawet wpadłem na pomysł, żeby latem się tutaj przejechać i zanurkować obok niego, ale zobaczymy, jak to z tego wyjdzie. Także moi kochani, w tym momencie jesteśmy przy części dziobowej okrętu i namacalnie dotykamy historii. Jak widać, wrak pokryty jest serią graffiti, jak zresztą na większości historycznych artefaktów tutaj na Helu. Spojrzenie lekko z góry, część dziobowa oraz reszta okrętu. Przeżarty przez rdzę. Przez te dziurki właściwie można zajrzeć do środka. Chociaż i tak za chwilę postaramy się do tego środka wejść. Jeżeli ktoś myśli, że ten statek jest dość mały, to w tym momencie pokażę Wam całą jego okazałość, łącznie z tym, co zostało już zniszczone, ale tam dopiero leży koniec tego okrętu. Moi kochani, znajdujemy się już we wnętrzu tego wraku. Oczywiście to nie jest całość tego y, okrętu, ponieważ część jego jest niestety przykryta piachem i praktycznie już zdewastowana. Postaramy się przebić w kilka ciekawszych miejsc. Może uda się wejść tam, gdzie niewielu udało się wejść.
Jak już mówiłem na wcześniejszych filmach, historykiem nie jestem. <clears throat> Znawcą militariów też nie jestem. Wszystko, co mówię, jest oparte tylko i wyłącznie na moim, na moich obserwacjach i ewentualnym poszukiwaniu wiedzy w internecie czy też książkach. W tym momencie znajdujemy się w miejscu, w którym najprawdopodobniej była kotłownia lub e, miejsce, gdzie znajdują się silniki, czyli maszynownia. O tej kotłowni troszeczkę przesadziłem, bo wiadomo, że nie był to parowiec. Chodziło mi tutaj o maszynownię, ale musicie mi wybaczyć te błędy językowe. E, ten program nagrywam praktycznie bez żadnego przygotowania, więc z góry wybaczcie. Tak, udało mi się wejść na burtę. Jeżeli źle mówię, proszę poprawcie mnie. I postaram się pójść kawałek w miejsca, gdzie właściwie od suchego lądu nie są dostępne. Mam nadzieję, że to, po czym idę, jest w miarę stabilne, chociaż zobaczcie sami, są miejsca, gdzie ta rdza naprawdę daje się we znaki temu okrętowi. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę na tę sekcję z cegłą. Tu na tym elemencie, jak i na tym, od jednej ze stron jest po prostu położona cegła. Tutaj widać też resztki tych cegieł. Czyli jednak chyba było to opalane węglem. Stąd cegły, żeby utrzymywać ciepło, tak mi się wydaje. Ale tak jak wspomniałem, nie jestem, nie jestem znawcą tego typu okrętów. Wszystko to staram się brać na jakąś tam logikę. Tutaj, jak widać, miejsce, które pewnie sobie zaadaptowały mewy czy też inne ptaszki, ponieważ jest troszeczkę sianka tutaj pode mną. I tutaj widać te zatopione, już przytopione elementy, które niestety znajdują się pod wodą. A tak jak wspomniałem wcześniej, tam widoczny jest O R P Grom. Film pewnie tego nie oddaje, ale widać fajne zacienienie na wodzie i kształt kadłuba.
Także, moi drodzy, mam to. Poruszam się po statku wojskowym z drugiej wojny światowej. Przypomnę, jest to O R P Wicher. Mam nadzieję, moi kochani, że docenicie, bo naprawdę ryzykuję swoje zdrowie. Mam nadzieję, że nie życie. Chodząc po tym jakże przeżartym przez rdzę kadłubie statku, okrętu wojennego. Ale jak obiecałem, chcę wam pokazać kilka miejsc, pewnie do których parę osób nie będzie w stanie dotrzeć, bądź nawet nigdy nie dotrze. Tak to wygląda z zewnątrz. Ta część jest, powiedzmy, troszeczkę bardziej zachowana w takim pierwotnym stanie niż ta część, która jest z tyłu. Widać kolosalną różnicę pomiędzy destrukcyjnym działaniem wody morskiej, a tylko i wyłącznie powietrzem. Tu w tym miejscu, moi kochani, widoczny jest taki okrąg. I mniemam, że jest to miejsce po jakimś dziale. Najprawdopodobniej tutaj właśnie na czubku okrętu było działo, zapewne obrotowe. Wskoczyłem. I jeszcze tutaj nie byłem. Natomiast do tego miejsca można wejść tylko i wyłącznie przez ten właz, czyli trzeba się dostać od tyłu statku na jego przód. Teraz pozwolicie, że zmienię kamerę na przód. Będę wam pokazywał to, co tutaj jest. Wyłamane drzwi. Mechanizm mocno skorodowany. Drzwi bardzo głęboko osadzone w piasku. Nie da się ich ruszyć. Tu mamy jakąś szafeczkę. Szafeczka też nie bardzo chce współpracować. Natomiast wydaje mi się, że to jest coś od prądu jak najbardziej. Zresztą widać chyba. Dalej mamy inne pomieszczenie. Puste niestety. Tutaj nie ma nic ciekawego do pokazania. Ewentualnie odkryte, skorodowane boki statku. Zobaczcie, jak to wszystko niszczeje.
Ale przejdźmy przez te drzwiczki. Tutaj, w tym miejscu. Powiem wam, że jest dość ciasno. Ja nie należę do małych ludzi, więc pchać się tam nie będę, bo jak widzicie, niestety tylko i wyłącznie syf i brud. I teraz, jak w trzydziestym dziewiątym, wychodzimy, żeby sprawdzić, co się dzieje na powierzchni. Tutaj, moi kochani, już się nie przycisnę, ale postaram się wam pokazać parę tych miejsc. Może nie tą kamerą, a kamerą trzysta sześćdziesiąt będzie to bardziej widoczne. No to, moi kochani, dokonujemy penetracji. Niestety polska mentalność i pozostawianie śmieci w różnych dziwnych miejscach nie jest fajna. Zresztą sami to widzicie. I tym magicznym sposobem dotarliśmy na przód statku, okrętu, czyli na rufę. Teraz jeszcze wejrzenie z drugiej strony tego okrętu, od strony jednostki wojskowej. O, są też inne miejsca, w które można wejść. Niekoniecznie od tamtej strony.
Tak więc, moi kochani, zakończyliśmy spotkanie z tą częścią historii Półwyspu Helskiego. Tutaj niedaleko starego portu wojennego, gdzie leży wrak O R P Wichra oraz zatopiony wrak O R P Grom. Powiem Wam, że bardzo ciekawe doświadczenie. Mimo że jest tutaj mnóstwo turystów, co bardzo mnie cieszy, bo jak widać ludzie interesują się tym i szukają tej historii namacalnie, nie tylko w internecie, nie tylko w telewizji. Ale robi to naprawdę ogromne wrażenie i polecam każdemu, który tutaj będzie na Helu, żeby dotrzeć w to miejsce i samemu zobaczyć ten okręt, ponieważ jak widzieliście, jego stan pozostawia już wiele do życzenia i pewnie przyjdzie taki czas, gdzie to w całości po prostu zniknie, zawali się. Dziękuję, że i ten kolejny raz byliście ze mną. Jeżeli komuś się podobało, zostawcie łapkę w górze, zasubskrybujcie kanał. Pozdrawiam i czołem Wielkiej Polsce. A teraz wisienka na torcie. Wracając z okrętu O R P Wicher, natknąłem się na wystający z ziemi fragment czegoś. Na pierwszy rzut oka wygląda to na jakiś pocisk, może torpedę, może część statku. Zrobiłem temu zdjęcie. Jeżeli ktoś z Was e, ma jakieś pomysły, co to może być, proszę napiszcie w komentarzu, a tutaj wklejam zdjęcie.